Gwoli ścisłości, moje pełne imię i nazwisko brzmi Windsor Horn Lockwood trzeci. Ale wolę Win.
Zwerbowałem Wina do F B I i to było dobre posunięcie. To człowiek maszyna. Żadna sztuka walki, żadna broń nie jest mu obca. W całej swojej karierze nie trafiłem na taką postać.
Win ma do mnie słabość. Jestem jego ulubioną kuzynką. Nie bez powodu niektóre sprawy załatwiamy w ten sam sposób. To u nas rodzinne.
Przyznaję, lubię przemoc. Bardzo ją lubię. Nie uciekam się do niej dla innych. Walczę, kiedy tylko mogę. Nie staram się unikać kłopotów. Szczerze mówiąc, to ja ich szukam.
Jeśli chodzi o mnie, w moim życiu dużo się działo, ale to już za mną. Teraz bronię wszystkich, którzy tego potrzebują. Za wszelką cenę.
Zna mnie niewielu agentów. I mało kto wie, jak się naprawdę nazywam. Ale każdy szef biura i każdy prezydent spotyka się ze mną w pierwszym dniu urzędowania. Nie wychodzę z cienia i jestem szarą eminencją.
Nie tracę czasu na nic, w czym nie jestem dobry. Uważam się za świetnego golfistę, świetnego finansistę, świetnego boksera i zapaśnika. Świetnego kochanka. Taka jest prawda. Jeśli już coś robię, muszę być w tym najlepszy.